Biustonosz ma założony. Ty, no pierwszy raz widzę taką akcję.
No grubo, grubo, nie powiem.
Ciekawe, skąd ona się pojawia, bo tak, ani nie można ją ten, ale nie jest obiektem stałym, bo nie możesz przez nią przejść, ale nie ma nic. Ty, normalnie trzeba będzie się zapytać.
Nie, no. Nie, no ja przez nią przechodzę. A nie, a nie, a nie, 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 no blokuję, blokuję.
Ja nie, ja staję.
Kawałek tylko można. Dobra, poczekaj, jeszcze sprawdzę moment. Obraz mam chyba. Chyba będzie git, wiesz? Chyba będzie w miarę okej. Tam minimalnie mam lagi, ale wydaje mi się, że od pingu.
Przede wszystkim im więcej osób nagrywa, tym większe lagi będziemy mieli. Jeśli Lupiter jeszcze przed chwilą też by nagrywał. O, legendarka!
Gdzieś ty poszedł?
No to...
O, teraz mnie przylagowało na moment.
Tutaj za róg.
A tutaj. No i teraz jest dobrze. Bo jak zaczynam nagrywać, albo jak zminimalizuję i włączę grę z powrotem, to mam mega ścięcie.
No tak.
Ścięcie mam takie, ale to chwilowe, nie?
No tak.
I teraz jest już w miarę, tam nie jest źle. Czekaj.
No dawaj tutaj do mnie.
Czekaj, bo ja się tu zawsze kurwa gubię, gdzie tu się wchodziło, wiesz?
Hellfire'a zobaczysz.
W tą pieprz.
Tu, no. Tu. Gdzie ty?
Gdzie?
Bo ty na zewnątrz jesteś? Do środka wejdź.
Aha, bo tu przez domek, no tam zapomniałem, kurwa, o tym. Nie, nie lubię w ogóle tego. Aha, tu Hellfire, ale żółty. No ale...
Tak no.
Ale jest, no.
A tu Crimson, tylko że zielony. To też fajne.
Zielony.
2 i 1 ma tego, fajnego.
Fire rate to niezła, no.
Poganiacz, no dobra. Ustawionego oczywiście mamy grę na 4T, na 4 osoby.
<laughs> Haha, zajebiście.
No to od razu pierwsza legendarka, nie?
No.
Lecimy.
A tu po tych schodach nieszczęsnych trzeba. Jak zeskoczę, to chyba nic mi nie będzie, nie?
No nie, no skacze, teraz ja zawsze skaczę. Weź.
A czasami po schodach jest fajniej.
Nie wiem, środek, tu. Fajny pistolet znalazłem, właśnie nie strzelam. Szkoda tylko, że celownika nie ma. Ponad 1000 damage'a ma. Dwa naboje i ma jeszcze ten korozję. Legendarka oczywiście.
A widziałem, że sam sobie grałeś.
Łapie, no dobra. Chciałem posprawdzać wszystko, czy działa, czy nagrywa, i tak dalej.
To co?
Idziemy zobaczyć tę skrzynkę. No tam nie
Nie ten sklep, właśnie tak patrzę.
Tu jeszcze spojrzysz, coś fajnego nie ma.
Tu zedziucha jest, nie?
Zobaczcie, wszyscy, którzy oglądają, czy na teraz jest czy później, mój kaszelek chyba jeszcze czasem mnie przydusi, więc...
Jest legendarka! Surkow.
Kurko, ładnie. Też to sobie weź. Ja mam 2, 3. O, tu druga!
Co ty mówisz? Guardian.
Guardian. A tutaj też niezły, zobacz, wyrzutnia razy 4.
No, korozjiw. A tych razy 4 korozywów to mam od cholery. Kurde, a my gram bez Amorgena teraz. Będzie trochę rzeźnia.
Ja gram na tym. Ja gram... Co tutaj można? Tu coś leży. Ja gram na scavengerze. Na tym takim, wiesz, dobrym.
No tak, ale okej.
4 Team Scavenge Extra Items i plus 2 Team Find Rare Items.
O!
Znowu legendarki.
Wildcat. Wildcat, no. Ale cienki.
No pięknie. Wiesz, nie zostawiaj. No 4 legendarki już, to ładnie. <laughs> Zobacz, jaki pistolet. Robię Justice.
Machine.
Fioletowy.
No niezły ty. Ale fire rate'a ma średniego.
Tutaj też coś niezłego leży.
Wiem, widziałem.
Właśnie pistolet, albo ten.
Widziałem.
Tutaj. Tutaj 1140.
Ale jeszcze słabszy.
To jest.
Jeszcze słabszy fire rate.
Tutaj coś jeszcze. To już widziałem.
A sklep patrzyłeś?
Tak, tylko tyle. No, co ja patrzałem w sklepie nic.
War Pounder.
Tutaj ten pistol Fire Rate niezły, ale tutaj jeden. To nie znam opcji.
Kurde, jak tu ciężko przechodzić. <laughs>
No trochę tak. Pozbierałeś wszystkie legendarki?
Tak.
Już nie bierzesz, to ja biorę.
Nie, ja mam tych razy 4 korozywów sporo, wiesz?
No to spoko. Możemy też jeszcze sobie poskakać po domkach, bo trochę tych skrzynek jednak tu jest. Nie? Chyba że od razu jedziemy do tego dzika.
Co, na Noxa? Trochę mnie przycina, kurde.
No będzie, jak chcesz nagrywać, to będzie cię przycinało. No, mi też czasem przycina. Ale to wiesz, to nie jest tak, że cały czas. Nie? To po prostu już teraz jeszcze tak, ja mam teraz przycinkę małą. To
Mi się wydaje, że ja mam też podwójnie, jeszcze ping, wiesz, i to tak się kumuluje.
może być tak, może być z pingiem jeszcze problem.
No nic, wrzucę, trudno.
No ale zobaczysz, jak będzie szło. A na 30 klatek czy na 60?
Na 30, na 30.
Sorry.
Na 60 to chyba nie mój komputer.
No nie, powiem ci, że dużej różnicy nie będzie. W wymaganiach. Możesz spokojnie nagrywać, wiesz, potem będzie lepiej to wyglądało w płynności grze. Tutaj coś niebieskiego.
A ten sklep sprawdzałeś? Biały krab, ja pierdolę, masakra.
Tak, sprawdzałem. A, nie doleciałem. No wskakuj. No ty, no patrz, no jak.
Skaczesz tam jak?
Paczka. Tutaj przyjdę na górę, na chałupkę.
Albo też tak raz miałem przy Left 4 Deadzie, że płynnie grało mi, wiesz? A filmik mi ciął.
Każdą grę musisz zoptymalizować pod kątem ustawień samej gry, jak i wydajności twojego komputera. Bo wtedy jakby pobór jest trochę większy przy nagrywaniu, nie? Mocy. Ale to nie jest jakoś dużo na przykład. Nie? Tak samo jak nie ma to dużo większego poboru pomiędzy 30 a 60 klatek, jak nagrywasz. Nie jest za dużo. Jak masz kompa wydajnego, który ci kręci, to i tak ci pociągnie spokojnie.
I wspinaliśmy się po zielone rzeczy.
No dobra, to idziemy dalej. Lecimy teraz do czerwonej skrzynki, do trzech czerwonych skrzynek, po prawej i po lewej. Tutaj mamy scavengery. A którego masz Klasmoda?
Ja mam Scavengera? Ja miałem Gunslingera, kurwa, mieć założonego.
Scavengera, dobrze, bo to teraz do tego, do zbierania to scavenger jest do wejścia.
No, no tak.
Tu coś będzie?
Ale to wiesz co, ja mam słabszego, kurde, nie tego, co powinienem mam.
Ja mam 4, to zamień sobie.
Jeny, w ogóle mam tyle rzeczy, że kurwa, coś tu znaleźć czasami to jest...
4, 2. A to sobie przełącz ten.
Wiem, <laughs> wiem, page upem, czy tam page downem, jakoś tak. Ten powinien być.
Ja ci się teraz przełącz.
I czekaj, bo ja się teraz zgubiłem, gdzie ty skoczyłeś.
Ja jestem po prawej stronie teraz, tam gdzie dwie skrzynki.
No, no.
Tam na skarpie.
A, tu już otworzyłeś.
Jedna na początku, tak. Ja dolecę, doleciałem.
No.
Coś niebieskiego.
Mam
Teraz jest pamper.
kumulację.
Dopiero tu dobiegasz? Już tutaj byłeś.
Nie, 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 ja tu to idę dopiero. Coś tam ciekawego miałeś?
No niebieska była jakaś drewniana. To z jednej strony na razie, teraz na drugą.
Nie, to nieważne.
Wiesz. Tu będę.
Kurwa. Jeszcze bym spadł. Tu jest najgorsze ten przeskoczyć, nie?
Tak, to jest słabe.
<coughs> Tak żeś powiedział o tym duszeniu, aż mnie przydusiło. Coś tam. <laughs> Dobra. Krab. I tyle męki i skakania, żeby podnieść zielone i białe. Znaczy podnieść, znaleźć. A zauważyłem, że tak bardziej w miastach, wiesz, mi przycina, chuj wie dlaczego, denerwuje mnie to.
No, w mieście masz więcej tego.
Nie, no tak, tak, ale no mówię,
Większego liczenia, nie? Masz domki, słomki, właśnie.
no tak, ale właśnie najgorsze jest to, że tylko w tej grze mi to się tak robi. Przynajmniej z tych, co próbowałem nagrywać i chuj wie dlaczego.
Trzeba tam przejrzeć cały twój konfig pod kątem różnorakim, powiedziałbym tak.
<clears throat>
I zoptymalizować trochę sterowniki i ustawienia samej gry, zoptymalizować trochę, może zejść z jakichś efektów. Bo jak masz wszystko wymaksowane, ja teraz jak nie mam karty graficznej i na Integrze gram, to ja nie mam wszystkiego wymaksowanego, ja mam wszystko na średnio minimum, nie? Albo min, albo w ogóle wyłączone.
Mhm.
Te anti-stopping filtering 2 z 16, co jest, no tam rzeźbi tak boi.
Aha, no. Aha, no to chyba, to się chyba sprawa wyjaśnia.
Już masakra. To będzie szybciej chodziło.
<laughs>
No. Ja mam pozdejmowanych tych efektów, no. Ale gra wtedy, wiesz, wolę nie mieć jakiegoś efektu na tej Integrze, ale mieć płynniejszą grę, nie? Bo jak ja nagrywam w 60 klatkach, no to warto by było.
Czyli teoretycznie jakbym te tekstury, foliage quality i tak dalej dał powiedzmy.
Nie, to jest pikuś akurat. Powiem ci, poczekaj, ci powiem, jak ja mam ustawione, że skoczę tak.
Anti-isotropic mam wyłączony.
Ja mam tak, już ci mówię. Resolution 1280 820, anti-stopping filtering razy 2, Dynamic Shadows mam off,
No też mam off.
Bullet Decals on, Foliage Quality High, Texture Quality mam medium, Game Detail medium, Ambient Occlusion on, Bloom on, Depth of Field on, Blur Outs on.
He,
No, także. Ale mogę sobie włączyć Dynamic Shadows, zaraz zobaczymy, czy będzie mi bardziej jakoś klatkowało, czy nie. No chyba nie. Nie, nie ma znaczenia. Teraz w tym wypadku, jak jestem w mieście, to jakoś mi nawet nie klatkuje bezpośrednio, ale jest trochę wolniej niż w idiocie.
ja wiem. U mnie jest to samo i mi się wydaje, że to teraz bardziej jest kwestia pingu niż.
Ale ping przy nagrywaniu nie ma znaczenia. To nagrywa się twój pulpit tylko.
Nie, no tak, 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 ale chodzi mi o te, wiesz, ścinki, że tak biegnę, biegnę i mnie przecina kawałek do przodu albo coś.
No, że w grze cię w ogóle przerzuca, tak?
No,
Przenosi cię po mapie, rozumiem, tak? O to chodzi? No to tak, to jest kwestia pinga, tak.
no trochę.
I to ty nic nie zrobisz. Jak masz słabego pinga, to musiałbyś na przykład, nie wiem, jakieś tak, na pewno router twój, pobawić się z routerem i pobawić się, jeśli ktoś jeszcze w domu działa na czymś, jakieś telefony masz podpinane i tak dalej.
A, to pewnie ta.
Ustawiać na routerze wszystkie IP z urządzeń różnych i priorytet dać twojemu komputerowi, że on pierwszy na bramkę.
No, ja rozumiem.
No i oczywiście router 1 giga, karta sieciowa w kompie 1 giga. Tutaj coś fioletowego. Double Anarchy.
Double anarchy.
8, 115, no ładne.
No, 115 razy 4. No, wezmę, wezmę.
Zrobię sobie fotkę. Chyba zdążyłem zrobić fotkę.
<laughs> Aha.
No, sekundy.
No to dobrze.
Tak, widzę na obrazku jeszcze winietkę piszącą nas nie giferem, więc chyba zdążyłem. Nie.
No jak biegniemy z tego strzelamy, to jest w miarę okej.
No, raz wejdziemy gdzieś, gdzie postrzelamy, to zobaczysz, jak pojedziemy do Noxa i tam będą dewastatory i będzie Nox i tak dalej, to zobaczysz, jak będzie lagowo.
Będzie pewnie, kurwa, jeden wielki pokaz slajdów.
Znaczy może nie będzie. Nie, no nie aż tak to nie będzie.
<laughs> Będę się śmiał po prostu. Trudno, będą się musieli przyzwyczaić, że na borderze będą lekkie ścinki i chuj.
Nie, no to tak wiesz, jak ja potem oglądam materiał, to też powiem Ci tak, oglądam materiał na dysku, jest wszystko ok. Wrzucę na YouTube'a i już mi się nie podoba. Bo jakość materiału, który jest na dysku, ma bitrate'a 3 razy większego niż ten, który jest potem na YouTubie. Nie? Bo YouTube przycina tego bitrate'a, no i <laughs> jak ja to oglądam, to co na dysku, a to co na YouTubie jest, to po prostu mnie krew zalewa, no nic nie zrobię z tym. No nie przeskoczę YouTube'owego bitrate'u, który oni sobie przycinają tam ich systemy, nie?
Mhm.
Trafiłem czy nie trafiłem?
Ciekawe czy...
Trafiłem. Legendarki żadnej nie ma, ale pistolet jakiś niebieski jest. Rewolwer jakiś niebieski. A to teraz tutaj się... Na rurki poszedłeś poskakać?
Nie, wiesz co, grzebię w ustawieniach, tak patrzę chwilę. Ach, kurwa, spadłem. Jeszcze się zaklinowałem, no nie wierzę. Jeszcze raz.
Ja dolecę.
A chcesz białą skrzynkę?
No, o.
To nigdy, nigdy nie mogę dojść. Ale już wiem, jak tam dojdę, bo już dzisiaj tam poszedłem z drugiej stronę, <laughs> z kamienia spod. I tam siedział i spada na tą skrzynkę, nie trzeba się męczyć.
Aha, no, że z tej skały.
Tutaj chyba dojdę.
No ja wiem, o co ci chodzi.
Tutaj robię ciach i już. No już jestem. Tak. Nara.
I co tam ciekawego? Białe. <laughs>
Kurwa. Białe.
Dobra, co, lecimy na T-Bone'a, czy? Chyba lecimy.
No, jeszcze tu dwie skrzynki.
Jeszcze gdzieś dwie skrzynki są. Ja tu nie ogarniam tego Tartarusa nam za bardzo. Zawsze tylko chodziłem do Zeda i...
To jest bardzo dużo skrzynek. To jeszcze są 4 skrzynki, ale to nie wiem, czy będziesz chciał iść. Jak masz laga, to tam nie polecisz.
Nie no, spoko.
To jeszcze
Można iść.
na płot trzeba wejść.
Nie, właśnie jak skaczę po takim tym, to jest zajebiście. Gorzej mam w mieście, nie wiem dlaczego, kurwa. Bo... No, zresztą, ja pierdolę. <laughs>
Tak.
Nie no, wiesz, z pingiem, nie?
To nie.
Za późno naciskam spację i później spadam.
Aha.
<laughs>
No trochę tak.
A najśmieszniej jest też, jak on na przykład biegnie w miejscu.
Zielone. No to.
A to też, bo jak ty wrzucasz na przykład jednocześnie na Twitcha, nie?
To słabo.
Jednocześnie nagrywasz, nie?
To ci na Twitcha tak.
To też ci to zwalnia chyba, nie?
Tak, trochę tak jest.
Trochę. To już masakrę by miał w ogóle. <laughs>
No.
No nic, trudno. Ważne, że w ogóle działa, bo wcześniej powiem ci, że nagrywałem, to nie mogłem się ruszyć, wiesz? Coś tak poustawiałem, że w ogóle no miałem pokaz slajdów, nie? No coś zjebałem w ustawieniach po prostu. Wiesz, bo teoretycznie mógłbym zmniejszyć bitrate, okej, nie? Tylko że kurwa to będzie taki piksel.
Ale nie, bitrate mniejszej, bo to jak nagrywasz na dysk, to im większy masz, tym lepiej. A jak nagrywasz tylko, a nie robisz do Twitcha, to bitrate możesz ustawić 9 i 15 tysięcy. I będzie jakoś piękna.
No, no.
Ale wiadomo, że YouTube ci potem to złoży.
A właśnie, możliwe też, że u mnie tak wolno jest czasami, bo ja mam stary dysk, wiesz? Może on za wolno kurwa zapisuje, nie wiem.
No dołóż sobie SSD-ka.
No i właśnie. I bym musiał tak zrobić i wtedy by było może elegancko, wiesz, bo
No wiesz, responsywność całego systemu się polepsza i to znacznie, jak SSD-ka założysz na system. Chodzi to naprawdę bardzo ładnie. A jeszcze jakbyś na dwa SSD-ki założył i RAID-a założył, no człowiek, jeszcze lepiej.
ja to się gubię za tobą na razie.
No dobra, to idziemy na ostatnie wyzwanie. Na rury. Skakałeś kiedyś na górę?
Ta. Znam to. <laughs>
W ogóle byłeś kiedyś w górach?
Tak. Ja wiesz, ja jak gram single, to ja sobie łażę wszędzie, gdzie tylko mogę. A gdzie nie mogę, to trudno, nie?
Ja to
No i tu na przykład na takim zadupiu to mi kurwa śmiga, jakbym w ogóle nic nie robił, wiesz?
Tak, no bo nie masz dużo tych, nie masz dużo przeciwników, nie dzieje się dużo na mapie, bo wszyscy stoją, nikt nie gada. Statyczna mapa, dwie zielone, a
No, a to nawet nie wskakuje, <laughs> bo mi ciężko. Co, dziś jeszcze jest jakaś skrzynka?
to opróżnij plecak, no na samej górze.
Mhm. <laughs> I tam jest tam czerwona jest, czy też biała?
No, minąłem je. Tak, na górze jeszcze dwa.
Czerwona. No, proszę. Nieźle.
Ups. Ups. Już tu byłem.
<clears throat> Kurwa, ja to zanim wskoczę. Ale możemy mieć problem z Noxem, nie? Na czterech. <laughs>
Nie no, z obniżenia.
Kurwa. Nie no, nie dam rady tu wskoczyć. Ta spacja mi się pieprzy.
Fioletowy Blast Viper. Raz dwa wybuchowy, 6 naboi, 443 rewolwer, tak, to bez celownika, ale wezmę już jak skoczyłem, fiolet tutaj.
Rewolwer.
Zielone i dwa białe. Więc można działać. Lecę na dół.
Ja od Petera się nauczyłem, żeby grzebać w śmieciach, bo on wyciąga z takich legendarki, więc... <laughs> No nie pamiętasz, jak graliśmy w Jakobskowie?
No co ty?
Ze śmieci wyjął, kurwa, no. I teraz przez niego mam fazę i grzebię w tych śmietnikach.
Dobra.
<laughs>
No to chyba żeśmy opróżnili całe. Jeśli gdzieś coś zapomnieliśmy, to tych, którzy oglądają, będą później oglądali, bo teraz maczeta nie spoglądamy, nie wiem jak. To mi dadzą znać, że coś zapomnieliśmy.
No, ja jeszcze będę nagrywał dużo riftów z Diablo, wiesz, bo ja jednak Diablo lubię i to mi tak fajnie się nagrywa. I wrzuciłem jednego próbnego, fajnie. Tylko że akurat grałem swoim monkiem, który był niedojebany i w sumie to nie zdążyłem zrobić rifta w określonym czasie. No,
Ja nawet nie wiem, co to są rifty, bo ja nie grałem w trójkę w ogóle.
aha. No to jest, wiesz, taki dungeon, to jest taki jakby dungeon, który musisz zrobić w czasie, żeby mieć bonus, wiesz? Ale no to już nieważne. Teraz właśnie Monka poprawiłem, bo set mi do niego wypadł i jest zajebiście już, nie? I także będę sobie nagrywał z Diablo dużo rzeczy. Bo stwierdzam, że Border na przykład to jest strasznie dużo nagrań jest. A jeszcze najlepsze jest w tym to, że najgorzej mi się nagrywa ten Border. <laughs> No. No ale dobra, no. Trudno.
To co, przenosimy się?
No tak, jasne.
Idziemy Junction.
Czekaj, sobie chyba Gunslingera ustawię. Tylko kurde, amunicję muszę kupić, bo jak nie ma Petera, to będzie lipa. <laughs>
No ja mam, ja teraz sobie przemieniam na Class Mode'a, Vipera, nie rozumiem tego. Zmienię sobie, teraz miałem Scavengera, zmienię sobie na Snipera, takiego mam 95 Sniper, 20 Sniper Rifle, tak, 95 Critical i 20 Sniper Rifle Ammo Regen.
Ej, ta, critical. A to, aha, no, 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 no.
Z głowy. Pełne snajperki napierdzielasz. Mam, a Wulkana dzisiaj wyjąłem niezłego, 1064 damage.
No a to ten 1000, ale ten 1064 damage to nie wyjąłeś wtedy z nami też?
Nie, dzisiaj.
Ale z nami na Noxie też żeś jakiegoś wyjął tam.
Ale nie takiego 900 miałem.
Nie, 1064 też miał.
A to może to.
Co jeszcze ja mówiłem, że ten...
Czekaj, aż zobaczę, bo chyba mam dwa takie.
Bo jeszcze ja mówiłem, że mam 1032 Volcana, a ty o, to się pomówiłeś, że o, nie chwaliłeś się, że takiego masz. A ty miałeś 1064.
No.
No. Wiesz co, Oriona bym sobie zmontował, tylko który to był ten najlepszy?
Ja mam 517 damage najlepszy.
Nie no, ja mam 913.
O, to ja tak.
Bo na 69 level go podbiłem. <laughs> Tego samego co ty masz.
A. 51. Aha, no dobra. Czekaj.
Kurwa, gdzie są moje klasmody? Do cholery. Wcisnąłem sobie page down i nie mogę znaleźć.
Mam 680, jednego, 895, 815.
A to są klasmody. Może ja Assassina ubiorę z Corrodem, bo tu i tak dużo Corroda <clears throat> idzie.
No ja myślałem też, mam, wiesz, mam fajnego Class Mode'a na Corroda. 700, 700, zaraz ci pokażę jakie.
52 Corrode damage, a tu mam 56% Corrode damage. Dobra.
Poszukaj nie tylko Corrode Damage, poszukaj jeszcze Elemental Effect, żeby ci zwiększył.
A to ja takiego nie mam. Bo ja mam tylko dwa Assassiny. Niestety.
Assassin. Ja mam tak, 52 Corrode Damage i 72 Corrosive Resistance, nie? To mam standard, takich mam ze 4 albo 5.
Co ty mówisz? To eleganckie masz. Tarczy 400.
Ale tak, Assassina mam jeszcze tak
Co ja tu mam? Na chuj mi ta biała tarcza.
60 Corrode Damage i 42 Corrosive Elemental Effect dodatkowo, plus, bo ten poprzedni to był Resistance, nie?
No.
Czyli ja mam odporność 72 na corrosive, jak do mnie strzelają, ale ten zwiększa ten efekt górny.
No tak, tak.
60 Corrode Damage plus 42 Corrosive Elemental Effect. I taką opcję, którą ma na ogół Syrena.
No ja wiem. Wiem, Syrena ma tam Syrena ma w całym drzewku taką opcję, także wiesz.
Mam coś takiego. No.
Ja teraz sobie poszukam snajpera.
No tu na T-Bone, na tym T-Bone Junction w ogóle mi płynnie chodzi, nawet w mieście.
No bo T-Bone Junction jest mniejszy niż Tartarus. Nie wiem.
Nie, nie jest najgorzej. Klatkuje, momentami nawet srogo, ale tak większość materiału jest ok. Także nie będzie źle i tak YouTube to pojebie i tak.
Metal rakieta. Nie no, YouTube i tak ci to przetworzy swoje.
Class mod, Scavenger. 9 Team Health, a, wezmę sobie. No już. I jakaś snajpa niebieska. 1007 damage'a ma, ale 0,9 fire rate'a. 200% critical hit damage, Fearsome Sniper, no ale bez elementala, nie?
No tak,
Właśnie, ammo trzeba kupić, kurwa.
tak. No ja ammo mam właśnie Legion'a.
O kurwa. <laughs>
Co to? Wpadłeś gdzieś.
Spadłem, no tam jak się przeskakuje do koło tego karzełka. Dobra. Około Markusa mnie zespełniło elegancko. Jesteś w sklepie?
Torment. No jest. Tak, Crimson Torment jest.
To jest legendarka?
Ja nawet wezmę. Nie. Fioletowy, ale ja właśnie Crimson zbieram.
No, no, no. Ja bym chciał tą snajpę Crimson, tą co ty masz legendarną, a nie, kurwa nie mogę jej wydropić. Szmaty.
Jak to? Ona nie jest legendarna. A nie, legendarna, Invader.
No, no Invadera. Bo ja mam Invadery, ale same fiolety.
A ja ci nie te? Nie robiłem tobie?
Nie, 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 nie.
No kurde, bo ja robiłem tobie chyba, to może ma Peter i ten. Któryś z Arek albo ktoś inny ją jeszcze dostał. Bo robiłem ich dwie czy trzy.
Aha. Nie, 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 to ja nie miałem. Ja mam Crimson Invadera, wyobraź sobie, ale pistolet. To ja ci go pokazywałem już.
A to tak, to ja mam Invaderów dużo. Mam pistolety, shotguny, strzelby, wyrzutnie nawet mam Crimsona.
A w ogóle przetestuję tego Desert Horneta, wiesz?
Mam Invadera.
Bo on też ma Corroda.
Ja sobie strzelam dzisiaj temat po prostu. A właśnie. Bo ja
A ten Hornet tak nawala.
mam bardzo fajny. Mam Horneta, zarąbisty jest. To szkoda, że ty masz masz z celownikiem. To ja mam bez celownika.
No. Ale mam tylko razy dwa Corroda, nie? Ale 9,5 fire rate'a ma.
Hornet. To ja mam razy 3 Corroda, 6,6 fire rate, 90 IQ 280, 6,6 fire rate, 91 IQ 200, 6,6 fire rate.
Ile? 36? A, 6,6. Zrozumiałem 36. <laughs>
Nie, nie, nie. Tylko ma jeszcze 9,1 AQ, 289 damage'a i minus 42 recoil reduction i 200 burst fire power.
To on ma dokładnie minus 22 no recoil i 4 razy 1 weapon zooma ma.
I też sobie długa.
Dobra, to lecimy.
Dobra, jedziemy. To nie ma problemu, tak chwilę zapewni dojazd i walka. Ja dzisiaj byłem, to dwa razy mnie położyli. 100 milionów poszło się walić, ale a w skrzynkach tego, w skrzynkach U Noxa było chyba z 5 legendarek tylko.
Co ty mówisz? To lipa w chuj.
No i to było tak, że w dwóch skrzynkach miałem po dwa.
O. No to dziwne, nie? Dziwne. Ale możliwe, że ten. Jak dojdziemy tam, to
Wiesz co? Muszę obniżyć pasek, bo mam włączony do... Dobra, nie to.
zakończę sobie jedną jakby część, bo wolę mieć dwa krótsze niż jeden mega długi, nie?
Pół godziny.
A już, no już gramy około pół godziny, czy nie?
Trzech, nawet trzech.